Socha. Jak tam po wyborach?
A jak tam po wyborach? Fajnie, co? Rafał był prezydentem 2 godziny, zajebiście. 2 godziny, jeban. Super Express zdążył okładkę wydrukować, nie? Że Rafał Trzaskowski prezydentem i faktycznie jego prezydentura była Super Express, kurwa, bo 2 godziny tylko. Powiedział, że odwiedzi, że pierwsza stolica, jaką odwiedzi, to będzie Paryż, a zdążył do kibla i z powrotem, nie? No. Proszę? Nie wiadomo, czy zdążył właśnie, nie? Ciekawe, czy jak on idzie do kibla, to nie na jedynkę i dwójkę, tylko un i deux. To jest... <laughs> Nie może. <laughs> A więc poligloci na sali w Wolbromiu, fajnie. Ale no, ja słuchajcie, oglądałem cały ten wieczór wyborczy. To było niesamowite, nie? Bo tam wyszły o 21 te pierwsze exit pole i on tam wygrywał o paznokieć, nie? Tam nic praktycznie nie było, nie? A tam, kurwa, euforia, nie? Z Gośką się przelizał. Kurwy z tortu wyskakują, nie? 100 lat zaczynają śpiewać. Ja mówię, co się dzieje, nie? Masakra zaczyna. I powtarzanie, nie? Taka, wiecie, akurat kibicostwa od Nawrockiego mogliby się nauczyć, bo tam tylko powtarzanie było. Rafał mówi, wygraliśmy. I oni wszyscy, wygraliśmy, wygraliśmy. Brawa dla Gosi. Gosia, Gosia. I dla Wioli. Wiola, Wiola. Dla Donalda.
Ogólnie to już jest mocne, po co takie sceny oni kurwa robili? Jakby po co? Po co? Kurwa, po co?
Chuj mu w dupę, chuj mu. Tak nie było. Ale słuchajcie, to było o 21, 15 minut i się impreza skończyła, nie? Po 15 i się to zastanawiam, może on poszedł spać, nie? Wiecie, ludzie się o 10 normalnie kładą, nie? Kolejne wyniki były o 11 dopiero, nie? Więc on wrócił do domu zadowolony, poszedł spać, mówi, dobrze, a, jestem prezydentem. I budzi się nad ranem, jeszcze on jeszcze nic nie wie, nie? Się budzi, a, zapach prezydentury o poranku, nie? Idzie do kuchni, Gośkę w dupę. A! To jest mąż stanu się obudził, taki prawdziwy. <laughs> I mówi, do ratusza idę przez miasto. Nie, nie będę jechał autem, tylko idzie taki, wiecie, zadowolony. Żulowi pionek. Cyng, tak jest, kurwa, piątka. Wchodzi do ratusza, wszyscy smutni, bo oni już wiedzą, nie? On uśmiechamy się, brygada, co jest? Nie smućcie się, przecież będę was odwiedzał. Ale słuchajcie, faktycznie, ja znam mnóstwo ludzi, którzy poszli, zobaczyli te wyniki i poszli spać, nie? Że 21, okej, Rafał jest prezydentem, dobrze. I kładziesz się spać jak dobrze, dobrze, dobrze. I czujesz, jak cię Rafał gładzi.
Wszystko będzie dobrze, wszystko będzie. I śnisz, masz takie piękne, takie lewackie sny, takie wiecie. Jest łąka, kwiatki, tęcza, nie? I jednorożce skaczą i
I mu kurwa, że to za krzaka, kurwa, jak Rengar, wskakują ci na córkę.
migranci za ręce, kurwa, podskakują. Nie? I obok każdej żabki jest klinika aborcyjna. Jest zajebisty sen.
<laughs> Klinika aborcyjna.
I nagle nad ranem masz takie... Rafał, poczekaj, jeszcze 5 minut. I słyszysz głos Karola. Dopłacasz za kolejną godzinę albo wypierdalasz. Bany wygrał, nie? To jest, nie, może Kaczyński siedzi teraz na chacie z whiskaczem, nie? Obok kot z whiskasem, nie? I on siedzi i mówi, wygrałem to kurwa, kipolem ich rozjebałem, nie wiem. Ja pierdolę. Leszek, że cię tu nie ma, kurwa.
<laughs>
On jebany przeszedł grę, nie? No przeszedł grę, to jest wygrał Nawrocki wybory, rozumiecie? To jest tak jakby, kurwa, wygrać w FIFA Ligę Mistrzów pogromem Wolbrom, kurwa, to jest... Się nie zdarza, nawet nie ma takiej drużyny w FIFA, kurwa. A on wygrał, nie? I to samym bramkarzem, nie? Karol był bramkarzem, więc... <laughs> Ja jebie, nie wiesz. Najlepszy polski flipper Karol Nawrocki. Zamienił kawalerkę w Sopocie na Pałac Prezydencki, nie? Ale wiecie, jak wyszła afera z kawalerką, to on od razu wziął kawalerkę na cele charytatywne, nie? Teraz wyjdzie afera, no to Pałac Prezydencki, nie? Podajemy na cele charytatywne jednak. <laughs> Zabraliśmy to od pana Andrzeja i... Kurwa, na cele charytatywne. Ale to go nie powstrzyma. Kolejny przystanek Watykan. Zobaczycie, rozjebie to. Będzie papieżem, zobaczycie. Będzie Karol, człowiek, który został papieżem. 2, nie? Kurwa, lepiej Karol niż Rafał. To był krótki pontyfikat, co? 2 godziny? Ledwo by dym zdążyli dogasić, kurwa, już. Już kolejny trzeba palić. <laughs> O Boże. Ale sfałszowali wybory. Nie wiem, czy słyszeliście. Tam że opozycja sfałszowała wybory, czyli ci, którzy nie organizowali wyborów, sfałszowali. W ogóle nie wiem, czy ta afera o sfałszowaniu, to ona wybuchła na wykopie, nie? Jakiś typ najebany na wykopie napisał, że sfałszowali wybory, nie? I dali jakieś tam statystyki i Giertych przeczytał, mówi, ty, faktycznie. I poszło, kurwa, i do tej pory to kręcą, to jest niemożliwe, nie? Jak ten typ już na następny dzień, ej, kurwa, ja żartowałem przecież. Nie?
Ale poszło, nie? No i oczywiście TVP
Tak ogólnie w moim życiu takim prywatnym, to szczerze powiedziawszy, na 30 osób to 27 kurwa głosowało na bramkarza, a 3 osoby może na kolorowego kurwa głosowali. To tak by the way w ramach ciekawostki, nie? W ogóle teraz dalej jest taka mowa, no bo na wsiach to głosują tylko na PiS, miastowi powinni tylko głosy oddawać. Kurwa, wy bando imbecyli. Połowa osób, która mieszka w miastach, to są ludzie, którzy ze wsi przyjechali. Przyjechali kurwa ze wsi, bo przyjechali na studia i zostali w miastach dużych. A wy krzyczycie, że są kurwa lepsi. To jest ten sam narybek, tylko się przeprowadził. I ja wiem, że niektórym to na tych uniwersytetach to te lewoskrętne to mózgi kurwa wyprały, nie? Bo tam też ci czasami profesorowie to są kurwa nieźle ci. We Wrocławiu jest jeden taki profesor na przykład, który normalnie chodzi i się kurwa z uczniami potrafił podobno, nie? Więc tam ci profesorowie to też są kurwa nieźle, nieźle wstrząśnięci jak kurwa oranżada.
i tam wszyscy szukają winnych. Kto jest winny? Kto jest winny porażki Rafała? Nie? I słuchajcie, doszli do wniosku, że winni porażki Rafała jest 11 milionów tych kurwa nieuków. Tych nieuków pierdolonych, tych co wiecie, się z kuzynami ruchają, wiecie, te takie... O, słuchajcie, ja sprawdzałem, Wolbrom wybrał Karola, także to jest o was, nie? Ty kurwa, jak wy, skąd wy macie pieniądze na ten występ z mopsu, kurwa? <laughs> Ja jebie. Wtedy na białym koniu zjawił się Marcin Gortat, nie? Tak.
Ja pier... Widzicie, jak ja wyzywałem Marcina Gortata 2 lata temu, to takie były mieszane uczucia, że nie no, co ty p***isz, Marcin Gortat to wielki sportowiec, Marcin Gortat był koszykarzem, on piłkę potrafi rzucać, Marcin Gortat to autorytet. Marcin Gortat jest takim, że on nawet tabliczki mnożenia z podstawówki nie zna. To jest taki kurwa cymbał. Dla mnie to jest niesamowite, że wystarczy w życiu mieć kurwa trochę dryku do sportu, odrobinę szczęścia, bo szczęście zawsze w życiu jest potrzebne i masz w sobie, kurwa, jesteś w stanie, będąc kurwa skończonym debilem, bo przysięgam, przysięgam, Marcin Gortat, moim zdaniem, jako człowiek, to jest skończony kurwa kretyn, to jest taki kurwa ciężki debil, młot. On na pewno ma pseudonim Młot, bo na niego kurwa w dzieciństwie dzieci gadały Młot. I stwierdził, że to będzie jego pseudonim Polski Młot, jak wyjechał za granicę. Ale oni cię Młotem nie nazywali nie przez grę w koszykówkę, tylko przez to, że kurwa durny był imbecylu. I wystarczy, że taki Wyjedzie za granicę, zarobi trochę pieniędzy, trochę dużo pieniędzy na sporcie i nagle jemu się wydaje, że on jest intelektualistą, on jest mądrzejszy od innych, on będzie mówił, że temu wolno głosować, temu nie wolno głosować i będzie lewactwo promował. No niesamowite to jest. Niesamowite. Mnie w ogóle to dziwi, że jest taka garstka youtuberów, którzy są przydupasami k***a Gortata. Jak można z takim idiotą k***a chcieć swój czas spędzać? No naprawdę, ciężki debil. No pluję mu k***a pod grzywkę, przysięgam. Tak tej k***a nie lubię i to od wielu lat. Zawsze jak słyszę jego wypowiedzi, zwłaszcza te związane z ekonomią, to sobie myślę, ja p***le, jaki to jest k***a ciężki debil. To jest taki k***a ciężki debil.
Marcin powiedział, no nie może być tak, żeby ludzie ze wsi i z małych miejscowości wybierali
Potem ja mam coś takiego, że jak ja widzę ryj Marcina Gortata, to mnie już jego morda w ogóle. Czekaj, w ogóle z ciekawości. Gdzie się urodził Gortat z ciekawości? Aha, w Łodzi chyba się urodził. Wychowywał się na łódzkich Bałutach, jest synem boksera Janusza Gortata.
mi prezydenta, nie? Rozumiecie, Wolbrom, nie? Was to trzeba k***a zamknąć
Ta, Mergani uczył Gortata tabliczki mnożenia, a ten Gortat jeszcze siedział taki młot i... Kurde, że wcześniej tego nie wiedziałem. <laughs> Dziękuję.
Patrz. Masz tutaj 5 palcy, nie?
No.
I teraz ktoś cię pyta, następnym razem na przykład 6 razy 9, nie?
No.
To chowasz szósty palec i masz 54. Jak ktoś cię pyta na przykład, słuchaj, 8 razy 9, nie?
To jest prawda. No.
To chowasz ósmy palec, masz 6, 7, 72. To działa z dziewiątką.
<laughs> Piątkę mu przyjął. O kurwa. A ja idę o zakład, że on nie zrozumiał, co on do niego mówi. On tylko tak mówił, no, no, przytakiwał, że wie, że... Nie no, trybie, trybie, kurwa, ja nauczyłem się już. Za ten debil nie zrozumiał.
w rezerwacie i wy sobie przy ognisku wybierajcie wodza, kurwa, a nie Marcinowi prezydenta będziecie wybierać, nie? <laughs> Dlatego tutaj jesteście, tak, to jest Polska B. To jest jasny podział, jest Polska A i Polska B. Jest Marcin w tym samym wywiadzie zapytany, ile jest 9 razy 7. O Jezus Maryja, nie powiem ci, nie wiem. I Marcin mówi, że
No tak, bo gang streamerów to sama śmietanka. Pasut, Magical, Rafciu, a zarabiacie i tak lepiej niż 90% społeczeństwa. Nasza inteligencja zniknęła wraz z drugą wojną. Change my mind. Uważam, że takie osoby jak Pasut, Magical czy ja, to są osoby, które no są jednak elitą intelektualną w tym kraju. Nie da się tego podważyć. Oczywiście możemy się próbować z tym kłócić i wypierać rzeczywistość, ale uważam, że streamerzy zarabiają za mało. Streamerzy nie powinni zarabiać więcej niż 90% społeczeństwa. Powinni zarabiać więcej niż 0,0,01% społeczeństwa, bo streamerzy to są ludzie, którzy wnoszą wartość do cudzego życia. Prawda jest taka, że gdyby nie taki Pasut na przykład, to ty byś nawet nie wiedział, jak kobieta nago wygląda. Więc doceniaj to, co masz na ekranie telewizora czy monitora.
Nie te jebane tłuki z małych miejscowości nie mogą wybierać mu prezydenta. Nie? Ale też Marcin się nie przejmuje, że tam go krytykują, bo on twierdzi, że on się nie przejmuje, bo i tak ci wszyscy followersi i narzekacze, i krytycy, i hejterzy, oni i tak zarabiają mniej niż on płaci podatków. Także ja akurat mu wierzę, bo on akurat liczyć potrafi. Także na pewno to dobrze policzył, słuchajcie. No i co tam? Więc teraz nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, moi drodzy, ale dwie najważniejsze osoby w państwie to są kibole Lechii Gdańsk, nie? Z Karol Nawrocki,
No to wiemy już, skąd ten przydomek Marcina Gortata, polski młot. Naprawdę młot.
Chrzest Polski, który rok?
Nie mam pojęcia. Nie, nie odpowiem ci teraz na to. Nie, naprawdę ci powiem teraz.
Naprawdę? A jakbym ci podpowiedział, że to jest trzy cyfry?
Ech, nie odpowiem ci teraz.
9, 9, 6.
Nie, naprawdę takich rzeczy ci nie odpowiem. Nie odpowiem.
A kto napisał nad Niemnem? Dobra, ile jest 7 razy 9?
7 razy 9?
Tak?
O Jezus Maryja.
Nie dokuczaj człowiekowi. No? 10 razy 7 to będzie 70 minus 7?
To jest najgorsze.
63.
63, no. Dawaj na szybko, no muszę teraz tabliczkę, dawaj, dawaj kolejną, bo trzeba naprawić.
Grunwald.
410.
No to wiemy.
Czy ty właśnie powiedziałeś, że streamerzy powinni zarabiać więcej niż tylko... Kurwa, no tak. Powinni być w 0,000, 0,00001% najlepiej zarabiających ludzi. Oczywiście tutaj przejęzyczenie. Marcin Gortat mnie zaraził swoją inteligencją przez chwilę, bo zobaczyłem ten kurwa, ten chamski ryj i po prostu przeszło to na mnie z automatu, więc tak. On powiedział 410? Chyba tak, ale może tam było 1000 z przodu. Nie wiem, nie dosłyszałem. W każdym razie debil jakich mało, kurwa. Debil jakich mało, przysięgam.
Donald Tusk też znany, były kibol Lechii Gdańsk, nie? Może oni się dogadali, kurwa, nie? Może to jest ustawka jakaś właśnie. Może wiecie, zaraz zaczną powoli, tak wiecie, że z stolicę z Warszawy do Gdańska, nie? I w konstytucji będzie taki mały zapis małym druczkiem, że Arka Gdynia to kurwa i świnia, nie? Że to się wszystko teraz zmieni, że będą obrady Sejmu, to będzie jak na stadionie, nie? Że będzie, nie będziesz głosował przyciskami, tylko kto nie skacze, ten za batem i...
I masz
Dobra, posłuchajmy dalej wieszcza narodu, co on tam gada.
pieniądze, nigdy nie powinieneś nic mieć w kredycie. Nic. Opowiadanie ludzi, że bierzemy auto na leasing, wrzucę se w koszty, to jest największy błąd świata. 300 czy 400 biznesmenów w Polsce ci
No bo wiadomo, że on będzie takie rzeczy bo skoro chłop zarobił grube miliony, to nie musi brać leasingów, bo jemu to różnicy nie robi, że on sobie coś w koszta rzuci. Tylko jakby właśnie to, co on gada, to jest taki To jest taka kurwa totalna niewiedza. W momencie, w którym masz przykładowo majątek, mówię o takich pieniądzach odłożonych, bo wiadomo, masz jeszcze przychody, tak? Jakby nie mam dość duże, skoro milion odłożyłeś, ale masz milion złotych i chcesz sobie kupić auto powiedzmy za 300 tysięcy. Po co masz 300 tysięcy przepalać, skoro możesz sobie zrobić leasing, wrzucić sobie to w koszta po pierwsze, więc będziesz mniej płacił, a po drugie masz więcej pieniędzy na potencjalną inwestycję na przykład. Dzięki temu możesz sobie załóżmy kupić, nie wiem, nieruchomość. Albo możesz sobie kupić kawałek ziemi, albo możesz sobie kupić, nie wiem, kryptowaluty jakieś, żeby one na ciebie też pracowały, tak? Możesz sobie po prostu, masz pieniądze, które możesz inwestować, ale w momencie, w którym ty masz na koncie, nie wiem, ile ten dzban może mieć, 200 milionów złotych, to oczywiście, że ty masz jakieś leasingi brać, bo masz tyle pieniędzy, że możesz mieć wysrane. Możesz mieć wysrane i tyle.
Powiedzą, co Gortat,
Ale nie każdy ma, nie wiem, 200 czy 300 milionów złotych i nie każdy może sobie na to pozwolić, żeby za gotówkę auta kupować. No niektórzy biorą leasingi, bo jest to dla nich bardziej opłacalne, bo mogą operować pieniędzmi na bieżąco.
weź sobie auto w leasing. Tak, bierzesz auto w leasing, jeżeli cię nie stać na to auto, to musisz to auto wziąć w leasing, bo faktycznie potrzebujesz, no nie możesz płacić 300,
Nie wiem, znam ludzi, którzy naprawdę zarabiają przepotężne pieniądze, mają auta w leasing, a mogliby je brać za gotówkę. No to jest takie, no to jest właśnie takie typowe.
400 tysięcy jednorazowo, musisz zapłacić to tam, nie wiem, 5 tysięcy miesięcznie, na to mnie stać. Okej, jasna sprawa. Ale jeżeli masz 100 baniek na koncie, a ty bierzesz auto w leasing, to jest to twój błąd. 400 biznesmenów, czy 500, czy 1000 biznesmenów ci powie, nie, weź dalej sobie leasing, bo sobie robisz koszty. To mi powiedział jeden z największych biznesmenów świata, Steven Ballmer, właściciel Los Angeles Clippers, obecnie czwarty najbogatszy człowiek świata, prezes Microsoftu. Nigdy nie powinieneś mieć nic w kredycie. Nigdy. A już na pewno nie dom, w którym mieszkasz, albo mieszkanie, w którym
No tylko widzisz, no, mówimy o ludziach, którzy mają jakieś niebotyczne zasoby finansowe. Powiedz to, bo to wiesz, ja też zawsze mówiłem, że jestem przeciwnikiem tego, żeby na przykład brać sobie kredyt na mieszkanie, no bo wiesz, no to duże ryzyko i tak dalej, no ale jakby wszystko jest zależne od sytuacji, którą posiadasz, od tego, jakie dochody posiadasz, od tego, w jakiej sytuacji jesteś związkowej, no bo jeżeli okazuje się nagle, że to masz powiedzmy lat 25, twoja partnerka ma też lat 25 i wy macie przykładowo dziecko w tym momencie, no to dla mnie jest to zrozumiałe, że ktoś woli wziąć sobie kredyt, bo nie ma takiej w ogóle mowy, żeby on odłożył takie pieniądze, jeszcze wynajmując, żeby mieszkanie kupić, że jest to po prostu w tym momencie najbardziej sensowna opcja, tak? Jeżeli ty zarabiasz 4,5 tysiąca złotych i twoja kobieta zarabia 4,5 tysiąca złotych, sumarycznie macie 9 tysięcy złotych, to jeżeli wy chcecie wynająć mieszkanie, takim w Wrocławiu powiedzmy, które będzie wystarczająco duże, żebyś mógł zamieszkać z dzieckiem i tak nie będziesz miał zajebistego komfortu, bo będziesz miał powiedzmy, nie wiem, 60 metrów, no to jest spoko, ale to nie jest jakieś kurwa, wiesz, jakiś super luksus, to po prostu to są dobre, godne warunki. To na takie mieszkanie we Wrocławiu musisz wydać 4,5 tysiąca złotych. 4,5 tysiąca złotych to jest wypłata, to jest połowa sumarycznej waszej wypłaty. No to w takiej sytuacji ja się nie dziwię i wiesz, odkładając, wiesz, masz do koszta życia, musisz jedzenie kupić, dziecku pampersy kupić, no masz koszta życia codziennego. Nie odłożysz nigdy w życiu, nigdy w życiu nie odłożysz pieniędzy na to, nigdy, nigdy, żeby kupić sobie nieruchomość za gotówkę. Więc przez brak możliwości ludzie biorą jakby kredyty, no to that's it, no.
Nieważne kto ma rację, tylko kto ma racę w ręce akurat kurwa w tym momencie. <laughs> Wszystko może się tak zmienić, no nie wiemy tego, słuchajcie. Ale ten, wotum zaufania Tusk ogłosił zaraz po wyborach, nie wiem czy widzieliście, super to było. Zgłosił, ogólnie ten, jeszcze wyszło ostatnio z tym, z Giertychem, jak rozmawiał przez telefon, słyszeliście to? <laughs> Kurwa. Ja myślałem, oni mówią, że afera, afera, Tusk rozmawiał z Giertychem, nie? Ja mówię, no i co tam powiedzieli? Ja wiecie, myślałem, że faktycznie coś mocnego, że tam Tusk się przyzna, że on nie jest facetem, tylko kobietą.
Ja odłożyłem przez 10 lat i kupiłem. Ale widzisz, bo to też jest ciężki temat i to jest temat rzeka. Mi się wydaje, o, może inaczej. My żyjemy dzisiaj w takich jednak wyjątkowych czasach żyjemy. Jeżeli chodzi o sposób waste'owania pieniędzy. Jeżeli można to nazwać, jeżeli możemy nazwać to waste'owaniem pieniędzy, ale jakby do czego zmierzam? Patrz, przykładowo twoja mama, to w jaki sposób żyła twoja mama? No ona sobie raz na jakiś czas kupiła jakiś tani ciuch, bo tych drogich nawet nie było. Nawet nie było. Robiła obiad w domu, jadła z rodziną, nie miała jakichś dużych wydatków życia codziennego. Natomiast ty jak sobie dzisiaj żyjesz, jesteś powiedzmy 22-letnim chłopakiem, to tak, chcesz przykładowo wyglądać modnie, no to trochę jest taka presja tego, żeby kupować te droższe ciuchy, nie? Więc wydajesz pieniądze na te trochę droższe ciuchy, na które musisz poodkładać. I tutaj nie mówię o jakichś rzeczach z Witkaca, no bynajmniej, tu bardziej chodzi o jakieś takie ciuchy nawet w sieciówkach. One często nie są tanie, nawet głupi Nike dzisiaj obiektywnie jest w drogi. Robi mega szmaty i jest w drogi. Nike w ogóle się strasznie. Ale pomijając ten fakt, to mamy czasy wyjątkowe pod tym kątem, że tak, wszyscy piją kawę na mieście. Kawa na mieście to jest 20 zł. Wszyscy mają kurwa subskrypcję Netflixa. Wszyscy prawie mają subskrypcję YouTube Premium. Wszyscy prawie mają subskrypcję Spotify'a. Niektórzy jeszcze do tego sobie dorzucą subskrypcję, nie wiem, Disney+. Jest dużo takich kurwa kosztów, które ciągle mamy życia codziennego, między innymi związanymi z różnymi subskrypcjami. Dzisiaj się serio na takie życie codzienne, na takie codzienne przyjemności uważam, że procentowo przepala pieniędzy. Też, no tak jak mówię, tak, głupia kawa, 20 zł jak ci wyjdzie. Mówię, te wszystkie